O.
Halo, dzień dobry. Dobry wieczór w sumie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Przedstawiam się jako Salem, pewnie zarówno jak i pierwszy pan, jak i drugi mnie kojarzą bardzo dobrze.
Ojej.
No, witamy Salem.
Tutaj.
Do kogo masz pytanie?
Wiesz co, ja mam kilka pytań tak szczerze, aczkolwiek możemy zacząć od pana Łukasza. To jest bardzo, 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 bardzo niewygodne pytanie dla niego. Ciekawe, jak się do tego odniesie.
Pewnie, dawaj.
W jakim wieku była jego dziewczyna, ówczesna oczywiście, jak się poznali i pierwszy raz przespali?
15 lat.
No to niestety odpowiedź fałszywa, bo można tak naprawdę pooglądać wywiady, gdzie on tak naprawdę się pultał i nie wiedział tak naprawdę.
No ale co ty pierdolisz, chłopie? Co ty pierdolisz, chłopie? Nie było cię przy tej sytuacji,
Na jednym wywiadzie mówisz jedno, na drugim drugie.
ale dobrze, chłopie, po pierwsze, ja cię znam, wyrzuciłem cię z kanału, okradłeś mnie na 5000 złotych.
No i ci nie okradłem, bo osobiście nic.
Okradłeś mnie na 5000 złotych. Nie chciałeś opuścić kanału. Jesteś, kurwa, totalnym mitomanem, totalnym idiotą, kurwa.
Słuchaj, powiem ci jedną rzecz.
Włóczysz się po Warszawie. Nie masz własnego mieszkania. Nie masz, kurwa, nic, chłopie. Jesteś totalnym zerem.
Dobra.
Chciałeś się wkręcić na kanał, ale mogę?
Zaczynasz tutaj pierdolić głupoty.
Mogę? Chciałeś się wkręcić na kanał, żeby mieć cokolwiek.
Ale czekaj, bo to ja dzwonię, więc daj mi dokończyć.
No ty dzwonisz, ale śmieć dzwoni, którego wyrzuciłem z kanału.
Psie, ale psie, nie przerywaj mi. Nie przerywaj mi, psie.
Dlaczego takie osoby, kurwa, są
Ale ty
Ale nie przerywaj mi.
wprowadzone na...
teraz ty Salem przerwałeś, niech kamerzysta skończy i ty się
Ale nie przerywaj mi.
Dlaczego takie osoby w ogóle
odniesiesz.
Dobrze, dobrze, to posłucham, no.
są wprowadzane, w sensie stricte są wprowadzane, bo to miały być losowe telefony, a są wprowadzane osoby, które, kurwa, były u mnie na kanale, już jest druga osoba, która była u mnie na kanale i po prostu pierdolą jakieś kocopoły, bo ich wyrzuciłem z kanału. Nie chciałem ci dać sławy, tak? Nie chciałem ci dać sławy, bo jesteś, kurwa, pierdolonym kłamcą, oszustem, manipulantem i złodziejem.
Dobrze. No dobrze.
Okradłeś dredziastego, okradłeś, kurwa, Wiolkę.
No, okradłem dredziastego, a takim pięknym cudem.
Człowieku, i przyjechałeś z Zabielskim, przyjechałeś, kurwa, z Zabielskim, gdzie wiedziałeś, że masz zakaz wstępu do domu i próbowałeś się wpierdolić do nas do domu. I ty uważasz, że ty jesteś, kurwa, normalny?
Czy mogę wreszcie dojść do słowa, bo nie mogę już słuchać tego typa.
Dobra.
Po pierwsze, odniosę się do tego, że okradłem dredziastego.
Dobra, Salem, mów.
Dredziasty właśnie popierdala w moich ubraniach tutaj na wizji, kurwa, się pokazuje.
To ty, kurwa, okradłeś, ty okradłeś Dredziastego.
To jest po pierwsze.
Ty, kurwa, okradłeś Dredziastego.
To, tak, to przedstaw na to jakieś dowody.
Ty jesteś jebanym złodziejem.
Nieważne.
A gdzie jest moje 5000 złotych? Gdzie jest moje 5000 złotych?
To ty chodzisz teraz...
Nieważne, gdzie jest moje 5000 złotych? Zajebałeś po prostu i nieważne, papa?
Ale ty patrz, nawet nie dasz dojść do słowa normalnie, bo drzesz pizdę po prostu.
No, dobrze, dam ci, no proszę.
No, to widzisz, nie wiem, czy masz tam dzisiaj te dziurawe skarpetki, w których codziennie chodziłeś, czy chodzisz tam w moich, z których mnie orżnęliście.
Ze skarpetek.
A co do tej sławy...
Ty jesteś chory, kurwa, psychicznie, chłopie.
No, każdego oskarżasz o to, że jest chory psychicznie. Ty jesteś
Ale
Dobra, Salem, masz
chyba, kurwa, najzdrowszy psychicznie.
dobra, no.
jeszcze jakieś pytanie, czy nie?
Tak, oczywiście. Ja chcę się po prostu odnieść do tego, do zarzutu o sławę i tak dalej. Patrz.
Ale to proszę cię, streszczaj się.
Dobrze. Słuchaj, jak ja byłem dzieckiem, to dostawałem od rodziców zabawki, co nie? Jak mi się znudziły, to po prostu je rozpierdalałem na kawałki. Tak samo z tym Instagramem. Dostałem tego Instagrama tak naprawdę dzięki tobie.
I po prostu bawię się nim i rozpierdalam go na kawałki, bo chuj mnie to obchodzi. A ty mi zarzucasz, że kurwa chciałem sławy, chciałem tam kasy czy coś takiego.
Bo w tamtym momencie chciałeś pieniądze i chciałeś sławę, chciałeś się wkręcić na kanał, bo myślałeś, że zostaniesz kurwa wielką pierdoloną gwiazdą. A marzenia kurwa, marzenia okazały się kurwa nieprawdą.
Nigdy tak nie myślałem. Dobra.
Nieprawdą kurwa, okazało się, że nie jesteś jebanym dzieckiem, które może kurwa wszystko kurwa zdobyć.
Dobra, Łukaszku, Łukaszku.
To nie jest kurwa wyobraźnia twoja.
Łukaszku, Łukaszku, powiem ci tak. Łukaszku, powiem ci tylko tak, nie?
No, no.
Że przestań kurwa wszystkich oskarżać o to, że są chorzy psychicznie czy coś takiego, kurwa.
No a ty jesteś kurwa, jesteś przypierdolony. Jesteś, może nie chory psychicznie, ale jesteś przypierdolony.
No ja jestem przypierdolony, no tak.
Na łeb.
Może lepiej opowiedz o tym, kurwa, jak trafiłeś do aresztu i pierwszej nocy chcieli ci tam przecwelić, kurwa, i dlatego trafiłeś na ochronę.
Ale co ty pierdolisz? Właśnie,
Dobra, dobra, dobra.
Bo takie pogłoski.
no i
Salem, Salem.
Dobra, pozdrawiam tak, RTG, chłopaków dobrych, kurwa, Peterka,
No.
Tych, których cię cwelili, też pozdrów.
Gandziora, Psychotropa i Wolnościachę, kurwa.
Papa, papa, po.
Dobra, kończymy.
O, ciągnij, ciągnij, kurwa, dwie. Albo trzy, albo cztery, albo w sumie gangbang.